Z tej lekcji dowiesz się, czym jest ciepło właściwe i ile energii trzeba przekazać, by temperatura danego ciała wzrosła. Zapraszam. Zacznijmy od wyjaśnienia, czym jest ciepło właściwe. Otóż określa ono, ile energii trzeba dostarczyć, aby podnieść temperaturę 1 kg substancji o 1 stopień Celsjusza. Dla przykładu, aby ogrzać 1 kg wody o 1 stopień Celsjusza, trzeba dostarczyć 4200 Jouli energii. Dlatego ciepło właściwe wody, które oznaczamy małą literką C, wynosi 4200 Joula przez kilogram razy stopień Celsjusza. Spróbujmy obliczyć zadanie pierwsze. Ile energii trzeba dostarczyć, aby ogrzać 2 kg wody o 30 stopni Celsjusza? Wiemy, że aby ogrzać 1 kg wody o 1 stopień Celsjusza, musimy dostarczyć 4200 Jouli energii. Wobec tego, aby ogrzać 2 kg wody o 1 stopień Celsjusza, musimy dostarczyć 2 razy 4200 Jouli, czyli 8400 Jouli. W zadaniu mamy napisane, że temperatura wody podniosła się aż o 30 stopni, więc wartość 8400 Jouli mnożę jeszcze przez 30 i w ten sposób otrzymam 252 tysiące Jouli, czyli 252 kJ. Zapiszmy odpowiedź. Aby ogrzać 2 kg wody o 30 stopni Celsjusza, należy dostarczyć 252 kJ energii. To zadanie pokazało nam, że aby obliczyć ilość energii, jakie należy dostarczyć ciału, aby podnieść jego temperaturę, wystarczy pomnożyć masę tego ciała przez jego ciepło właściwe i przyrost temperatury. Dokładnie to wyraża nam ten oto wzór. E równa się M razy małe c razy delta T. Wiedząc to, spróbujmy obliczyć zadanie drugie. O ile ogrzeje się 0,4 kg wody, gdy dostarczymy jej 10 tysięcy Jouli energii? Wypiszmy dane. Znamy wartość dostarczonej energii, będzie to 10 tysięcy Jouli. Znamy masę wody, czyli 0,4 kg i wiemy, że ciepło właściwe wody to 4200 Joula przez kilogram razy stopień Celsjusza. A to, co chcę obliczyć, to przyrost temperatury, czyli delta T. Przypomnę wzór. E równa się M razy C razy delta T. Przekształcę go tak, aby łatwo obliczyć deltę T. Delta T równa się E dzielone przez M razy C. Podstawmy dane do wzoru. 10 tysięcy Jouli dzielone przez 0,4 kg razy 4200 Jouli przez kilogram razy stopień Celsjusza. Kilogramy mi się skrócą i mam 10 tysięcy razy 1 1680. Joule mi się skrócą, a ja otrzymałam w zaokrągleniu 6 stopni Celsjusza. Zapiszmy odpowiedź. Woda ogrzeje się o 6 stopni Celsjusza.
I jeszcze jedno zadanie. Policzmy, o ile ogrzeje się 0,4 kg piasku, gdy dostarczymy mu 10 000 dżuli energii. Wiedząc, że ciepło właściwe piasku wynosi 800 dżuli na kilogram razy stopień Celsjusza. Wypiszmy dane. Ilość dostarczonej energii to 10 000 dżuli. Masa piasku to 0,4 kg. Ciepło właściwe piasku to 800 dżuli na kilogram razy stopień Celsjusza. I znów to, co chcemy obliczyć, to przyrost temperatury. Przypomnę wzór. E równa się M razy małe c razy delta T. Przekształcę go, by móc obliczyć przyrost temperatury i podstawię dane. 10 000 dżuli dzielone przez 0,4 kg razy 800 dżuli na kilogram razy stopień Celsjusza. Kilogramy mi się skrócą i mam 10 000 dżuli razy 1 320. Dżule mi się skrócą, a ja otrzymałam w przybliżeniu 31 stopni Celsjusza. Zapiszmy odpowiedź. Piasek ogrzeje się o 31 stopni Celsjusza. Zauważ, że oba zadania, które przed chwilą rozwiązaliśmy, było bardzo podobne. W obu przypadkach masa wynosiła 0,4 kg. W obu przypadkach dostarczyliśmy 10 000 dżuli energii. Substancje różniły się jednak ciepłem właściwym. Dla wody wynosiło ono 4200 dżuli na kilogram razy stopień Celsjusza, a dla piasku 800 dżuli na kilogram razy stopień Celsjusza. Jeśli podzielimy przez siebie te wartości, dowiemy się, że ciepło właściwe wody w przybliżeniu jest 5 razy większe niż ciepło właściwe piasku. Obliczyliśmy, że wodę udało się podgrzać o 6 stopni Celsjusza, a piasek o 31 stopni Celsjusza. I znów, jeśli podzielimy przez siebie te dwie temperatury, dowiemy się, że przyrost temperatury piasku jest w przybliżeniu 5 razy większy niż przyrost temperatury wody. Czyli im mniejsze ciepło właściwe, tym szybciej ogrzewa się ciało. Zapraszam Cię na spacer po plaży w upalny dzień. Piasek będzie tak gorący, że może aż parzyć w stopy. Woda zaś będzie przyjemnie chłodna. Dlaczego? Z jednej strony dlatego, że piasek ma mniejsze ciepło właściwe i nagrzewa się szybciej. Ale jest też drugi powód. Woda w zbiorniku wodnym pochłania ciepło w całej objętości. A jeśli chodzi o piasek na plaży, to tylko wierzchnia jego warstwa pochłania promienie słoneczne. Po lewej wypisałam nazwy różnych substancji, a po prawej ich ciepło właściwe. Widoczne obok słupki pokazują, ile gramów danej substancji można ogrzać o 1 stopień Celsjusza kosztem 1 dżula energii. Zauważ, że w porównaniu z tymi wszystkimi substancjami ciepło właściwe wody jest dość wysokie. Z tego właśnie powodu klimat morski, czyli taki występujący przykładowo na Wyspach Brytyjskich, będzie znacznie łagodniejszy od klimatu kontynentalnego występującego chociażby na Białorusi. Woda nie ogrzewa się w lecie tak szybko jak ląd, a zimą nie ochładza się tak szybko jak ląd. Dlatego łagodzi wahania temperatury.
Pokażę Ci teraz, jak w warunkach domowych wyznaczyć ciepło właściwe wody. Załóżmy, że mamy pół litra wody odmierzone kuchenną miarką. Do naczynia wkładamy grzałkę, na której obudowie odczytaliśmy, że ma moc 500 watów. Mierzymy temperaturę wody, która wynosi 19 stopni Celsjusza. Włączamy grzałkę na krótki czas, np. na 50 sekund, co odmierzyliśmy stoperem i wyłączamy grzałkę. Już po jej wyłączeniu mieszamy nią wodę, by jak najwięcej energii przepłynęło z grzałki do wody. Znów mierzymy temperaturę. Tym razem woda ma 31 stopni Celsjusza. Wynika z tego, że jej temperatura wzrosła o 12 stopni Celsjusza. Policzmy, jaką moc grzałka dostarczyła wodzie. Moc grzałki to 500 watów, a wat to po prostu joule przez sekundę. Grzałkę włączyłam na 50 sekund, wobec tego mnożę te 50 sekund przez 500 jouli na sekundę, sekundy mi się skrócą, grzałka dostarczyła 25 tysięcy jouli energii. Skoro do podgrzania pół kilograma wody o 12 stopni Celsjusza potrzebowaliśmy 25 tysięcy jouli, to aby podgrzać litr wody o 12 stopni, potrzebowalibyśmy 2 razy 25 tysięcy jouli, czyli 50 tysięcy jouli. Aby podgrzać wodę tylko o 1 stopień, wystarczy, że podzielę 50 tysięcy jouli przez 12 i mam w przybliżeniu 4167 jouli. Wyznaczone przez nas eksperymentalnie ciepło właściwe wody to 4167 joula na kilogram razy stopień Celsjusza. Jeśli zaokrąglimy to do cyfr znaczących, otrzymamy wartość 4200 joula na kilogram razy stopień Celsjusza. Zapamiętaj najważniejsze. Ciepło właściwe określa, ile energii musi uzyskać 1 kg substancji, aby ogrzać się o 1 stopień Celsjusza. Energię, którą trzeba przekazać ciału o masie m, aby uzyskać wzrost temperatury delta T, obliczamy ze wzoru E równa się m razy C razy delta T. Woda ma bardzo duże ciepło właściwe, dzięki czemu jej temperatura nie zmienia się tak szybko jak temperatura gleby i powietrza.